Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook.pl.
Polecam. Leszek Szymowski. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski. Witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak co niedziela zapraszam na przegląd tygodnia. No to zaczyna się nowy front polskiej wojny dyplomatycznej. Tym razem na tym kierunku, na którym byśmy się chyba nigdy nie spodziewali, czyli Ukraina. No, po wybuchu afery zbożowej stosunki polsko-ukraińskie ulegają radykalnemu pogorszeniu i właśnie dzisiaj rano Związek Producentów Branży Mleczarskiej Ukrainy zażądał oficjalnie od ukraińskiego rządu wstrzymania importu produktów mlecznych z Polski do Ukrainy. Łaskawie się tylko chcą ci producenci zgodzić na to, żeby przez Ukrainę można było te towary przewozić do Mołdawii, z którą Polska jeszcze sobie nie zdążyła popsuć relacji ani politycznych, ani gospodarczych. Z czego to wynika? No oczywiście ten związek znalazł tam jakiś formalny pretekst, ale nie można nie zauważyć, że ma to miejsce zaraz po tym, jak wybuchł skandal związany z importem ukraińskiego zboża gorszej jakości, tam zawierającego jakieś szkodliwe substancje, do Polski. Kiedy już się tego nie dało ukryć, kiedy zrobiła się z tego afera, bo okazało się, że dwie główne firmy, które brały udział w imporcie tego zboża, to były firmy związane z politykami, Wipasz związany z PiS-em i prawda, BGK związana tam z ludowcami. No, rząd musiał już wstrzymać import tego ukraińskiego zboża gorszej jakości, też pod naciskiem środowisk rolniczych, między innymi Agrounii i pana Kołodziejczaka. No to Ukraińcy się zdenerwowali, no bo stracili potężny rynek zbytu i zaczynają teraz stawiać Polakom warunki. Więc ten Związek Producentów Branży Mleczarskiej Ukrainy, <clears throat> który oficjalnie się pod tym żądaniem do rządu podpisał, to raczej nie wpadł na to samodzielnie, tylko taka była inicjatywa kręgów politycznych w Kijowie, żeby nie wyszło na to, że to rząd Ukrainy jakieś ma tutaj plany pogarszania stosunków z Polską, więc poproszono tam pewnie tych dżentelmenów, którzy ten Związek Producentów Mlecznych tworzą, żeby z taką inicjatywą wyszli, no i rząd ukraiński będzie to teraz badał. To, co z tym zrobi rząd ukraiński, to jest oczywiście jedna sprawa, to nie jest nieważne, ale to jest jedna sprawa, ale najważniejsze jest to, jak w tej sytuacji zachowa się rząd polski. Otóż, proszę Państwa, cała ta inicjatywa, fakt, że rząd w Kijowie jeszcze się od tego nie odciął oficjalnie, to jest taki psztyczek w nos, takie kolejne plunięcie Polsce w twarz przez stronę ukraińską. Przecież, proszę Państwa, Polska dla Ukrainy zrobiła bardzo dużo i Polska w tej rozgrywce jest, przynajmniej powinna być, stroną dyktującą warunki. Przecież to Ukraina przychodzi do nas po pomoc, Ukraina przychodzi do nas po broń, Ukraina przychodzi do nas po poparcie dla rozmaitych inicjatyw, tam dążenie do NATO czy dążenie do Unii Europejskiej. I państwo takie jak Polska jest w pozycji gracza, bez którego zgody nic nie można zrobić. Przecież nawet broni nie da się dostarczać na Ukrainę bez polskich lotnisk, bez jesionki i tak dalej. No i nagle w takiej sytuacji rządu, prawda, ten nieszczęsny związek tam producentów mlecznych Ukrainy wpada na pomysł dokuczenia Polsce. No to rząd w Kijowie powinien natychmiast się od tego odciąć, a rząd w Warszawie powinien się oburzyć tym, że w ciągu 15 minut od ogłoszenia tej inicjatywy rząd w Kijowie się od niej nie odciął. I tu dotykamy kwestii, o której ja wielokrotnie mówiłem, czyli dramatycznej nierówności w relacjach polsko-ukraińskich. Otóż w momencie, kiedy Ukraina jest uzależniona od zachodniej pomocy, jest uzależniona od Polski, Polska powinna powiedzieć: żadnych takich inicjatyw. My i nasi producenci będą wozić wszystko na Ukrainę i wy macie wszystko przyjmować. Nasze firmy transportowe będą jeździć na Ukrainę i wy macie wszystkie ciężarówki wpuszczać. A nie, to wam, drodzy koledzy ukraińscy, dopiero wypłatamy figla. A to wam import waszego zboża w ogóle wstrzymamy, nie pozwolimy go nawet przewozić. A to prawda, to i to i to jeszcze wam zrobimy. Polityka to jest gra interesów. Rząd Ukrainy jest od tego, żeby reprezentować interes Ukrainy, ale rząd polski jest od tego, żeby reprezentować interes Polski. I tu interes Polski jest oczywisty, żeby polscy producenci mogli sprzedawać na Ukrainie de facto wszystko. Żeby polskie firmy transportowe mogły jeździć na Ukrainę. A nie wszystkie mogą, bo rząd ukraiński wydaje licencje według własnego widzimisię. Rząd polski sprowadził relacje polsko-ukraińskie do takiego ciągłego plucia nam w twarz przez Ukrainę i udawania przez nas, że to jest letni deszczyk, że to nie działa. I mamy kolejny tego przykład. Przecież w sytuacji, kiedy Ukraina ma na wschodzie wojnę, kiedy uzależniona jest od zachodniej pomocy, to rząd powinien sporządzić listę spraw, które denerwują Polskę, na przykład właśnie jakieś wypowiedzi buńczuczne, te wszystkie upamiętniania upowców czy różnych innych katów Polaków. I powinien powiedzieć Zełenskiemu: panie, proszę, tu jest lista tego, co macie zrobić. Polskie firmy macie wpuszczać na Ukrainę, rynek zbytu macie dla polskich firm otworzyć, prawda? Macie polskim firmom transportowym otworzyć rynek, macie nie blokować wjazdu polskich ciężarówek ani na Ukrainę, ani z Ukrainy. I jak tego nie zrobicie w ciągu 72 godzin, to my wam blokujemy pomoc. Tak by się zachowało normalne państwo i wtedy prezydent Zełenski dbałby o to od rana do wieczora, każdego dnia, o polski humor, o polskie widzimisię, żeby w Polsce, w Warszawie nikomu nie przyszło do głowy zmienić zdania. A co mamy w Polsce? Nikt tego nawet nie zauważył. To znaczy Ukraińcy doszli do wniosku, tak, nie chcieliście naszego zboża, które było tam skażone pestycydami, nie chcieliście nam pozwolić zalać waszych rynków naszym tanim i gorszej jakości zbożem, no to dobrze, to my wam teraz zablokujemy przetwórstwo mleczne. O, tak to mniej więcej wygląda, a rząd polski tuli po sobie uszy i udaje, że problemów nie ma. Coś obrzydliwego, jak ci ludzie potrafią, po prostu dają pluć na siebie, dają się obrażać i udają, że w ogóle problemu nie ma. Coś obrzydliwego. Minister finansów, pani Rzeczkowska, pozwoliła sobie na szczerość w trakcie swojego wystąpienia i takiego panelu dyskusyjnego w Atlantic Council, mówiąc, że wsparcie Ukrainy kosztowało już polskiego podatnika 50 miliardów złotych. No, kwota ogromna. To tak jakbyśmy, proszę Państwa, przyjęli, że pracujących Polaków jest około tam 25-26 milionów, to każdy z nas, pracujących Polaków, na wsparcie Ukrainy wydał około 2000 złotych przez te 14 już miesięcy trwania wojny. Pani minister Rzeczkowska oczywiście pięknymi hasłami to obudowywała, że trzeba wspierać Ukrainę, bo Ukraina walczy za nas, bo jeżeli nie będziemy wspierać Ukrainy, to Ukraina przegra wojnę i potem Rosja może zaatakować Polskę. No, piękne hasła. Natomiast ja, jako taki człowiek przyziemny, wolałbym wiedzieć, co my mamy za te 50 miliardów złotych, które wpakowaliśmy w pomoc w Ukrainie. I niestety muszę Państwa rozczarować, nie mamy nic. Jak zwykle w historii i jak zwykle w naszej polityce zostaliśmy po prostu wydymani. Zwróćcie Państwo uwagę, że nikt nie mówi nawet o tym, żeby polskie firmy mogły za amerykańskie pieniądze odbudowywać Ukrainę zniszczoną po wojnie. Kiedyś już była w Szwajcarii na ten temat konferencja międzynarodowa, na którą sam premier Ukrainy, pan Szmyhal, pojechał. No i okazało się, że Polsce przydzielono obwód ługański, który jest prawie w całości, a wtedy był w całości zajęty przez wojska rosyjskie i który będzie przecież oprócz Krymu pierwszą taką kartą w żądań Rosjan terytorialną, prawda? Czyli Polska tak dużo pomaga, bezinteresownie w zasadzie, a Ukraińcy mówią, a to odbudowujcie sobie Ługańsk. To znaczy weźcie, wyślijcie te wojska, żeby ten Ługańsk odbić, a jak już sobie go odbijecie, to możecie za amerykańskie pieniądze nam go odbudować. No tak to wygląda. Chciałem się zapytać publicznie pani minister Rzeczkowskiej, co my mamy konkretnego z tych 50 miliardów, to znaczy, co myśmy za to dostali.
Nie dostaliśmy, proszę Państwa, nic. Zupełnie nic. Nasze relacje z rządem w Kijowie polegają na tym, że my, Polacy, dajemy, a Ukraińcy biorą. I jak mają dobry humor, to nas czasem pochwalą. Pan Zełenski wygłosi jakieś tam tromtadrackie fanfaronady o wiekuistej przyjaźni międzynarodowej. No jak mu się nie chce, to nawet tego bierze i nawet nie mówi dziękuję. I to nie jest mój zarzut do rządu ukraińskiego, bo rząd ukraiński ma rację w tym, co robi. No bo jeżeli jest głupi frajer, który daje pieniądze za darmo, no to przecież golić takiego frajera. No przecież każdy rząd by się tak zachował. Ja mam pretensje do rządu polskiego, że dał za nic, że nie był w stanie nawet wymusić tego, żeby zlikwidować ulicę Bandery, Szuchewycza, tych wszystkich katów UPA, którzy Polaków mordowali. Nawet tego nie był w stanie zrobić. Więc za co jest te 50 miliardów? Co my z tego mamy konkretnego? Zapłacicie Państwo nowy podatek. Będzie się to nazywało, ogólnie rzecz biorąc, podatkiem klimatycznym, a Bruksela, która ten podatek przeforsowała, wymyśliła jakąś bardziej skomplikowaną nazwę. To się teraz będzie nazywać podatek od różnicy w śladzie węglowym, czy coś takiego. O co chodzi? Chodzi o to, że Bruksela wpadła na pomysł, żeby zwalczyć zjawisko importu, znaczy może inaczej nie zjawisko importu, tylko żeby zwalczyć zjawisko zarabiania na imporcie towarów z tych krajów, gdzie produkcja jest tańsza, dlatego że jest tam tak zwana mniej rygorystyczna polityka klimatyczna. No i Bruksela postanowiła wprowadzić podatek. Jeżeli ktoś importuje jakiś towar wyprodukowany w tych krajach, które nie mają jeszcze tak surowej polityki klimatycznej, to będzie musiał od tego zapłacić podatek. Chodzi o to, jak tłumaczą eurokraci, o zniesienie barier, różnic między tymi, którzy produkują w warunkach emisji zeroemisyjnych czy tam niskoemisyjnych, od tych, którzy się tym nie przejmują. Znaczy na przykład jeżeli ktoś produkuje tam herbatę albo wino na terenie Unii Europejskiej, no to musi przestrzegać tych wszystkich idiotyzmów klimatycznych, a jeżeli ktoś produkuje herbatę albo wino gdzieś daleko w ciepłych krajach i tych kretyństw nie musi przestrzegać, no to jego produkt jest tańszy, co oczywiste. I teraz, żeby wyrównać te ceny pod pozorem walki o klimat, to Unia Europejska wprowadzi właśnie ten podatek. To znaczy będzie to podatek od różnicy między emisyjnością śladu węglowego kraju producenta a kraju unijnego. O co tu chodzi? Chodzi oczywiście o pieniądze i o ideologię. No teraz ślad węglowy staje się takim Pretekstem, pod który można podpiąć wszystko, żeby okradać ludzi z ich pieniędzy, a tak naprawdę chodzi o pieniądze, no bo przecież Unia Europejska, państwa Unii Europejskiej dostaną z tego tytułu ogromne ilości pieniędzy. A co to oznacza dla nas, konsumentów? No, oznacza to to, że będziemy płacić więcej. Przecież kupujecie Państwo codziennie bardzo dużo towarów, które pochodzą spoza Unii Europejskiej. Jabłka, owoce, czasem jakieś produkty typu kakao tam z Kolumbii, czy kawa z rozmaitych innych krajów. No i teraz Państwo za te towary wszystkie będziecie płacić więcej. Dlaczego? Ano dlatego, że na przykład taki producent kawy w Gwatemali albo w Etiopii, on nie jest w Unii Europejskiej, w związku z czym nie obchodzą go te wszystkie reguły klimatyczne, więc sobie po prostu produkuje kawę i ją sprzedaje. No i ponieważ Unia doszła do wniosku, że gdyby on tą samą kawę produkował w Unii Europejskiej, nie bardzo wiem, jak można etiopską kawę produkować w Unii Europejskiej, no ale może widocznie jakoś można, no to żeby go ukarać za to, że nie przestrzega tych reguł klimatycznych, no to się dołoży podatek. Oczywiście ten, który w Etiopii, czy w Gwatemali, <laughs> czy gdzieś tam tą kawę produkuje, będzie miał dalej w nosie Unię Europejską i jej przepisy klimatyczne, bo zapłaci przecież nie on sam, to przecież nie plantator kawy z Etiopii będzie pieniądze wysyłał do Brukseli, tylko zapłaci importer, bo te pieniądze będą naliczane, te podatki będą naliczane w momencie, kiedy ten towar wjedzie na europejski obszar celny, więc zapłaci na początku importer. Tu jest pytanie, ilu importerów nie wytrzyma tego i zbankrutuje, więc być może ci, którzy wywali to biznes, ustawią się w kolejkach pod urzędami pracy i tam będą palić papierosy emitujące bardzo dużo śladu węglowego. No a taki, który to importuje i będzie musiał za to zapłacić, no to przecież podwyższy cenę o to, co zapłacił i przerzuci to na konsumenta. Także będziemy płacić dużo więcej za import produktów spoza Unii Europejskiej. Ale to nie koniec jeszcze rozmaitych polsko-unijnych pomysłów w zakresie importu towarów. Rząd polski ustami nowego ministra rolnictwa, pana Telusa, złożył obietnicę polskim rolnikom, że będzie od nich wykupywał zboże po 1400 zł za tonę. No, mamy chyba do czynienia z jakąś gigantyczną defraudacją kolejnych pieniędzy publicznych, bo po co rządowi zboże? No co, no pan Telus z panem Morawieckim sobie jakieś silosy postawią z własnych pieniędzy i będą sprzedawać to zboże? Nie, no rząd za pieniądze podatnika stara się wyjść naprzeciw żądaniom jednej grupie zawodowej i odkupić od nich to, czego nie mogą sprzedać. Oni nie mogą tego sprzedać, bo uwierzyli słowom poprzedniego ministra rolnictwa, który ich zapewniał, że ceny nie spadną, ale Problem jeszcze pojawił się w miejscu, w którym ani pan Telus, ani pan Morawiecki się nie spodziewali. To znaczy rolnicy deklarują, że oni wcale nie chcą za 1400 zł za tonę tego sprzedawać, chcieliby sprzedawać drożej. No i powstał problem, który rząd będzie teraz rozwiązywał, bo rząd rozwiązuje problemy, które sam tworzy. Co zrobić z tym zbożem? Otóż trzeba było rolnikom po prostu nie przeszkadzać sprzedawać to zboże. Nie ma żadnego powodu, żeby rolnicy nie byli poddawani kryteriom rynkowym. Przecież zboże raz kosztuje 800 zł za tonę, innym razem kosztuje 1000 zł za tonę, a innym razem ponad 1000 zł za tonę. I nie ma żadnego powodu, żeby rolnik o tym nie decydował. Przecież jeżeli rolnik ma tonę zboża i chce ją sprzedać, no niechże sobie sprzeda. Jeżeli uznaje, że taka cena mu nie odpowiada, no to niech tego nie sprzedaje. Jeżeli mu taka cena odpowiada, to niech sprzeda i tyle. Rząd jest tutaj niepotrzebny. W ogóle rząd jest niepotrzebny w żadnych transakcjach między wolnymi obywatelami. Tutaj problem polega na czym innym. Problem polega na tym, że rząd otworzył granice dla taniego zboża ukraińskiego, które jak się teraz okazuje było skażone tam jakimiś pestycydami, to było zboże gorszej jakości i tak dalej. I przez to, że to zboże zalewało Polskę, a było tańsze, bo rolnik ukraiński nie musi wszystkich tych bzdurnych procedur spełniać, które musi spełniać jego polski kolega, no to siłą rzeczy było to tańsze i zalewało polski rynek, rynek europejski, a nikt nie powiedział polskiemu konsumentowi, że to zboże jest gorszej jakości. No i klienci kupowali tańsze zboże ukraińskie i przez to zboże polskie stało i stoi w silosach. No, błąd polegał na tym, że rząd otworzył to polską granicę dla ukraińskiego zboża, a wcześniej błąd polegał na tym, że rząd zgodził się na te warunki utrudniające życie rolnikom, na te jakieś rejestrowanie farmy, gdzie jest tylko jedna kura, no zupełny idiotyzm, na te wszystkie, prawda, stemple na jajkach, jakieś hologramy, no kretynizm goni kretynizm. I to, gdzie rząd szuka rozwiązania, to jest dokładnie tam, gdzie go szukać nie należy. Trzeba po prostu przestać się zajmować utrudnianiem życia rolnikom. Trzeba zlikwidować te wszystkie przepisy utrudniające życie rolnikom, te wszystkie właśnie hologramy, te jakieś wymagania dotyczące klatek dla kur i tak dalej. I niech rolnik po prostu sam zajmuje się produkcją żywności i on sobie to sprzeda. Tu został popełniony błąd, czyli cała ta polityka dobijania rolnictwa i utrudniania życia rolnikowi, ta biurokratyzacja straszliwa sektora rolnego, która musiała podwyższyć ceny. Zresztą widzicie Państwo, jak rosną ceny żywności ostatnio w sklepach. I to jest też pokłosie tego, no bo jeżeli rolnik musi zajmować się papierologią, jakimś tam kolczykowaniem bydła, rejestracją farm złożonych z jednej kury i tak dalej, no to on na to traci czas. W związku z czym on w tym czasie nie może produkować żywności, bo produkuje tony biurokratycznych, głupich, niepotrzebnych papierów. No to dlatego, że ma tego czasu mniej na pracę, no to a wyprodukuje konkretną ilość, to te towary są droższe. I tu właśnie Widzimy, jak wygląda zderzenie ekonomii politycznej socjalizmu z rzeczywistością. Dokładnie tak wygląda. Polskie wojsko zaczęło wzywać osoby niepełnosprawne. Napisała do mnie matka niepełnosprawnego dwudziestolatka, który ma orzeczenia od wielu lat o niepełnosprawności i jest w stanie takim, że nie nadaje się do żadnej służby wojskowej. Pani Joanna, bo tak ma na imię, jak to w socjalizmie bohatersko pokonuje problem nieznany nigdzie indziej, to znaczy walczy o to, żeby wojsko nie przyjechało po jej syna, który ma orzeczenia o niepełnosprawności i upośledzeniu bardzo daleko idące. No i pani Joanna zderza się z murem obojętności. Wojsko tego nie chce przyjąć do wiadomości. To jest sprawa, no, która ma duży potencjał humorystyczny, gdyby nie to, że stoi za tym ludzki dramat. Ale to jest też sprawa, która pokazuje sprawność naszego wojska, no bo jeżeli w małej gminie na północy Małopolski, bo tam ta rzecz się odbywa, wojsko nie jest w stanie przyjąć do wiadomości albo nie jest w stanie sobie zaznaczyć, że konkretny obywatel o konkretnym numerze PESEL ma silne orzeczenie o niepełnosprawności, prawda, od wielu, wielu lat, no to co takie wojsko jest warte? Pan ambasador Polski we Francji ostatnio, pan Rościszewski, zasłynął wypowiedzią o tym, że Polska być może nie będzie miała innej możliwości niż wesprzeć walczącą Ukrainę, wysyłając tam wojska. No i co? No i mamy kolejny dowód siły i sprawności naszej armii. No to mamy wysłać na Ukrainę wojsko, które nie potrafi w małej miejscowości sobie wyselekcjonować, wyodrębnić w jakiejś bazie w komputerze numerów PESEL tych młodych chłopców, którzy są kalekami i nie nadają się do służby wojskowej. Wojsko wzywające kaleki, no nie mieliśmy tego jeszcze w Polsce. Mamy pierwszą tragedię związaną z autem elektrycznym. Na ulicy Górczewskiej w Warszawie doszło parę dni temu do wybuchu auta elektrycznego. O skali tego wybuchu świadczy to, że spłonęło, uległo doszczętnemu zniszczeniu 46 innych samochodów. Szczerze mówiąc nie pamiętam takiego wybuchu auta w Warszawie czy w ogóle w jakimkolwiek innym mieście w Polsce, które by pociągnęło za sobą takie skutki. Media głównego nurtu, podobnie jak i media opozycyjne, przemilczały to starannie, a przecież to nie jest tak, że ten kierowca miał tam jakieś butle gazowe czy coś i to akurat wybuchło. Wybuchł jego samochód, wybuchła ta cała elektryczna konstrukcja, wybuchł akumulator, który jakoś tam się okazał jakąś niedoróbką w tym konkretnym modelu. Ale to pokazuje, jak niebezpieczne i wybuchowe są te samochody elektryczne. Ja opowiadałem Państwu tydzień temu o wynikach badań jednego z brytyjskich think tanków, który zauważył, że auta elektryczne są ciężkie, dużo cięższe od aut spalinowych i w związku z tym parkingi podziemne pobudowane w różnych miastach, nie tylko podziemne, naziemne też będą się po prostu zawalać. Nikt nie przeszedł, nikt tego nie zauważył. Teraz okazuje się, że z samochodami elektrycznymi jest jeszcze drugi problem, czyli to, że generują możliwość wybuchu, prawda, że są niebezpieczne po prostu, bo Mogą wybuchnąć. No jak wybuchną, to uszkodzą nie tylko samochody stojące w pobliżu, ale też ludzi. 46 samochodów ucierpiało w wybuchu jednego elektryka. To jest liczba, która mówi sama za siebie. I oczywiście wszyscy ten fakt przemilczają, udają, że problemu nie ma. Pytanie, kiedy ktoś zwróci na to uwagę. No, takie są skutki właśnie, jak się wprowadza pod przymusem samochody elektryczne. Przecież gdyby samochody elektryczne były jednym z wariantów i kierowca mógłby sobie wybrać, czy jeżdżę dieslem, czy jeżdżę benzynowym, czy jeżdżę na gaz, czy jeżdżę elektrykiem, to i te samochody elektryczne byłyby lepsze. A dlaczego? Bo producent samochodów elektrycznych zabiegałby o klienta. To musiałby zabiegać jakością, a teraz klient będzie zabiegał o samochód, więc będzie można mu wcisnąć byle szajs i skutki tego dla naszego bezpieczeństwa są łatwe do przewidzenia. Do prezydenta Dudy trafi ustawa o powołaniu komisji śledczej do spraw wpływu rosyjskiej agentury na bezpieczeństwo energetyczne państwa w latach 2007-2022, czyli obejmie okres zarówno rządów PiS-u, jak i rządów Platformy Obywatelskiej. Można się domyślać, że prezydent tę ustawę podpisze, no bo prezydent Duda jest takim długopisem i podpisuje wszystkie ustawy, które dostanie tam z Sejmu, prawie wszystkie, i jak się waha, to dostaje telefon z ulicy Nowogrodzkiej. Ale to już nie o charakterystyce pana prezydenta chcę teraz mówić. Chodzi o sens tej ustawy, bo ta ustawa, ona być może ma jakieś tam są sensowne próby uzasadniania tej ustawy, ale w tej formie ta ustawa stanie się po prostu walką polityczną. Ona doprowadzi do kolejnego tam szczucia między opozycją a partią rządzącą. Potem po wyborach na odwrót dojdzie do wzajemnego szczucia między zwolennikami Platformy, zwolennikami PiSu i tak dalej. Czy ta komisja coś wyjaśni? Ciężko to powiedzieć, bo trudno mi sobie wyobrazić, żeby ciało składające się w polskim Sejmie z kilkunastu przypadkowych ludzi mogło wyjaśnić działania tak profesjonalnych instytucji jak rosyjskie służby. Oczywiście będzie zapewne badana tam sprawa Mateusza Piskorskiego, sprawy tych szpiegów zatrzymywanych przez ABW i tak dalej, ale boję się, że ta cała inicjatywa zostanie wykorzystana politycznie, to znaczy da PiS-owi oręż do opluwania przeciwników, a potem po zmianie władzy ewentualnie na odwrót. Czy nam jest potrzebny taki cyrk? Nie. Czy my mamy za mało wzajemnego szczucia, jadu, opluwania się? Moim zdaniem nie, to wystarczy. Kolejna komisja śledcza nie jest potrzebna. Natomiast zwrócę Państwu uwagę na jeszcze jedną rzecz. Otóż wszystkie aspekty takiego lobbingu służb specjalnych czy działalności służb specjalnych są tajne.
I tajne też powinny pozostać. W normalnym państwie o służbach specjalnych mówi się bardzo mało. Te służby się czasem pochwalą jakimś sukcesem, a to zatrzymaniem szpiega, a to zatrzymaniem terrorysty, a to udaremnieniem jakiegoś zamachu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta komisja w tym kształcie, w którym chce PiS, ona może doprowadzić do ujawnienia zupełnie niepotrzebnie rozmaitych tajemnic systemu bezpieczeństwa Polski, na przykład tego, że kontrwywiad w Polsce nie działa tak, jak powinien działać, albo że się interesował tymi osobami, a nie interesował się innymi. To, co dzieje się w obszarze energetycznym, to, że trwa tam bardzo silny lobbying rosyjski, nie tylko rosyjski, ale rosyjski też, to jest w dużej mierze zaniechanie polskiego kontrwywiadu. My w Polsce nie mamy kontrwywiadu ani cywilnego, ani wojskowego z prawdziwego zdarzenia, bo nikt go nie zbudował, bo służby specjalne od początku służą do zwalczania opozycji, do szukania haków i tak dalej, i tak dalej. No, mieliśmy ostatnio sprawę z wykorzystywaniem systemu Pegasus, a przecież to nie tylko CBA stosowało Pegasusa. Mieliśmy tyle przypadków inwigilacji przez służby specjalne działaczy politycznych związanych z opozycją, inwigilacji dziennikarzy i tak dalej. Sam przecież byłem i jestem nadal inwigilowany przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. No to jeżeli służby się zajmują pierdołami, no to rosyjski lobbying niejawny sobie działa w najlepsze, bo nikt mu nie przeszkadza. I tu nie pomoże powołanie Sejmowej Komisji Śledczej, która stanie się groteską, tylko pomoże po prostu zbudowanie od zera polskich służb zajmujących się bezpieczeństwem państwa, ale tego nikt nie zrobi, bo nikt nie chce tego zrobić, nikt nie wie, jak to zrobić. Także nie jestem tutaj jakimś specjalnym optymistą, jeżeli chodzi o efekty prac tej komisji. Będzie tam kolejna hucpa, kolejne polityczne połajanki i kolejne szczucie jednych na drugich, zupełnie bez sensu, a meritum sprawy będzie gdzieś z boku. Dziękuję Państwu serdecznie, to tyle w tym przeglądzie tygodnia. Zapraszam Państwa we wtorek na godzinę 18 do Poznania, do księgarni Sursum Corda, gdzie będę miał przyjemność poprowadzić krótkie spotkanie z czytelnikami i z ludźmi, którzy często do tej księgarni patriotycznej przychodzą. Spotkanie będzie dotyczyło sytuacji finansowej Polski i będzie związane z promocją mojej książki Imperium Marnotrawstwa. Skoro dzisiaj mówiłem tyle w przeglądzie tygodnia o Polsce, no to reklamuję Państwu książkę moją Operacja Okrągły Stół o tym, jak zbudowano Polskę, w której dzisiaj żyjemy. I oczywiście, jak zwykle, zachęcam Państwa do udostępniania, do lajkowania, do komentowania moich wideofelietonów, a tych z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to jak patrzę władzy na ręce, zachęcam do wspierania mnie finansowego. Znajdziecie Państwo w opisie filmu numer rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie mnie Państwo wspierać. Nie zapomnijcie też Państwo o subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia.